Hej, hop! Ha, ha! Witam serdecznie, to ja, Bałwan Sopelek, cześć dzieciaki! W świątecznym nastroju, bo święta tuż, tuż, najwspanialsze święta w całym roku. A wiecie, jakie to święta? Ho, ho, pewnie, że to proste pytanie. Święta Bożego Narodzenia. Uwaga, uwaga, pytanie numer jeden brzmi: co wkładamy pod obrus przy wigilijnym stole? A. Czy jest to list do świętego Mikołaja? B. A jest to może opłatek, czy też C. Sianko. Trzymam za was kciuki. A teraz bałwankowo-świąteczne zadanie numer dwa. <laughs> O, o, a cóż to? Spójrzcie tylko. Nasz zegar zamienił się w gramofon. I, a to znaczy, że teraz czeka nas zadanie świąteczno-muzyczne.
Na naszej choince będą pojawiały się różne ozdoby świąteczne. A wasze zadanie polega na policzeniu wszystkich bombek. To co, jesteście gotowi? Na sam początek policzę razem z wami. I najważniejsze, zajrzyjcie na nasz profil na Facebooku. Aha, tutaj. I nie zapomnijcie o naszej stronie internetowej. To na niej znajdziecie kolejne animacje. No i bajki. W takim razie, pa pa! Do zobaczenia w kolejnych animacjach.